Czerwona, dzielna i piękna, dumnie powiewa z polskich okienka. Trójkąciku graj, jaki piękny mamy kraj. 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 Tam orzeł biały macha skrzydłami, w tobie patrzony w niebo nad nami. Brzegoteczko graj, jaki piękny mamy kraj. Brzegoteczko graj, jaki piękny mamy kraj. Brzegoteczko graj, jaki piękny mamy kraj. Brzegoteczko graj, jaki piękny mamy kraj.
Na mapach świata, więc sercu żyła każdego Polaka.
To pozwoliło nie tracić nadziei przez złe niewoli tak długie lata.
jedenastego dnia listopada od tego dnia na nowo żyjemy. To wiek dwudziesty rok osiemnastego roku lata ten świętujemy.
Koniec.
Koniec zaborów, koniec niewoli. Z początku chaos i szał radości.
Własne. Własne już.
Własne już państwo, własne już rządy.
Dziś
Doceniamy wartość polskości.
znów bije.
Znów bije serce narodu polskiego, głośno odważnie nie w ukryciu.
Doceńmy.
Swoich przodków i ich wysiłki w naszym beztroskim i wolnym życiu. Łani, malowane dzieci, jedna panienka za wami poleci. Hej, hej, łani, malowane dzieci, jedna panienka za wami poleci. Hej, hej, łani, malowane dzieci, jedna panienka za wami poleci.
Duże kółka.
Nie jedna panienka i nie jedna wdowa zobaczy ułana na gotowa.
Śpiewamy.
Hej, hej, łani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci.
Kółeczka. Ręka na bioderka.
Hej, hej, łani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci.
Niepodległość i zjednoczenie to dla nich w hołdzie pieśni śpiewamy. Tak dziękujemy za poświęcenie, uroczyście dzień ten witamy. Brawo.
Czerwono. Już.
Biała jest flaga Polski. To barwa albo naszego.
Biel.
Biel znaczy dobro i czyste dążenia.
Czerwień.
Dostojność władcy polskiego.
Czystość.
Viola. Czystość, lojalność oraz pokora.
Głośniej, Krzysiuniu.
Czystość, lojalność oraz pokora. Tak chleb ojczyzna kryje się w bieli.
Miłość.
Majeczka.
Miłość.
Miłość zalewa i poświęcenie. Dzielność odczyta w żywej czerwieni.
Na pasów szarej strój nie noszą ni srebra, ni złota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota ta szara piechota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Jestem mały, nie wszystko rozumiem, to już swą ojczyznę sercem kochać umiem. Znam już nasze godło, biel i czerwień flagi. Wiem, że w Polsce mieszkam, nie brak mi.
Jak za dawnych lat, dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Róży, pocałuj jak za dawnych lat, dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ci ja i pancerzu mój, białą różę na karabin twój. Ileż orzeł mój na ziemi stos, ileż próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiał. Ileż orzeł mój na ziemi stos, ileż próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiał. Ponad stepem nieprzejrzana mgła, białą różową cichutego kład. Przyszła zima, opadł róży kwiat, poszedł świat Jasienką, zginął za nim ślad. Przyszła zima, opadł róży kwiat, poszedł świat Jasienką, zginął za nim ślad.
Wiem już doskonale, gdzie mamy góry, a gdzie morza fale.
Wiem, że Wisła płynie przez naszą stolicę. Wszystkich zalet polskich sama nie wyliczę.
Tu jest złota jesień, grzyby wciąż kasztany, zimą śniegiem białym, kwiaty warzywami.
Latem.
Latem błękit nieba i ciepłe wieczory, wiosną wszystkie razem rosnące kolory.
Polska.
Polska kraj niezwykły, taki piękny, taki wielki.
Kraków.
Gdańsk i Poznań, wszystkie jak perełki.
I Warszawę.
I Warszawę chwalić mogę aż do nieba. Na pałac kultury windą trzeba wjechać.
Wszyscy.
Sami, czemu można z dumą zwać się Polakami?
Baczność do hymnu.
Jeszcze Polska.
Nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co na noc zawsze użyła, światło odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, Ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem łączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem łączył się z narodem. Przejdzie Wisła, przejdzie Warta, będzie ponad latami. Dał nam przykład Bonaparte, jasno czekać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.